Witam Was serdecznie, kochani, na moich uprawach. Dzisiaj chciałam taki filmik zrobić o moich jakichś takich nowościach, bo ostatnio na filmie Wam mówiłam, że się pochwalę, na co się skusiłam w tym roku. Na pewno zupełnymi nowościami to będą szparagi, karczochy i orzeszki ziemne, słuchajcie. <laughs> Na orzeszki ziemne to się skusiłam, oglądając kanał Marco Polo, polecam. On tam już od lat uprawia orzeszki ziemne, więc ja tak pomyślałam, że w tym roku też będę chciała spróbować. Wzięłam taką paczuszkę, tam nie wiem, może z pięć jest, ale tak zobaczymy, nie? Eksperyment dla mnie. <laughs> Bardzo, bardzo jestem ciekawa. Tutaj szparagi mam. Słuchajcie, szparagi wiadomo, one i tak lepiej z karp uprawiać je, ponieważ takie z nasion to dopiero w trzecim, czwartym roku będą nam dawać plony. Także ja sobie karpy też poszukam, szparagów, ale z nasion czemu nie? Też chcę poeksperymentować. To będzie kolejna nowość. No i jeszcze jedną nowością będzie karczoch, którego też bardzo już dawno chciałam spróbować uprawiać, bo jest bardzo zdrowym warzywem. Z tym, że wiem, że on dużo miejsca zajmuje i te główki, te, te, te które zjadamy, nie są takie zawsze okazałe, ale no chcę spróbować. Teraz mam tu oberżynę. No dla wiele, dla wielu osób to nie będą nowości <laughs> na pewno, ale ja mówię dla mnie, bo do tej pory uprawiałam tą oberżynę Black Beauty, a teraz chcę spróbować te takie jajeczka, chociaż parę krzaczków, tak żeby, wiecie, zobaczyć. Także no niestety nie, nie, nie oparłam się nowościom. Z papryk, no to wiadomo, będę tam te papryki co do tej pory, między innymi Zulu. Ją w zeszłym roku uprawiałam i ona jest taka, wiecie co, czarna. Od razu jest czarna. Kiedy jest czarna, jest taka mało smaczna dla mnie. Taka, taka bez smaku, bardziej dekoracyjna, ale ona kiedy dojrzewa, robi się taka, wiecie, wiśniowa, taki piękny, głęboki kolor i wtedy ona jest, no dla mnie, bardzo smaczna, taka słodka i fajny ma smak. Ale jako dodatek na przykład ta czarna już też się nadaje. Tu znalazłam, wiecie co, fajne takie małe papryczki, co ciekawe, słodkie. To mają być takie krzaczki nie za wysokie i pomyślałam, że one będą świetne do donic, bo ja właśnie chcę tam dalej uprawiać w tych wiaderkach, <laughs> jak w zeszłym roku, bo to jest takie, wiecie, fajne, można to gdzieś przestawić, jak yy, można cały, cały rok komponować sobie ogród, przestawiając te właśnie wiaderka. No a ten krzaczek jest przecudny i że słodka, bo ja tych ostrych to, wiecie, za bardzo nie przepadam, a też no dużo mam w zapasie, bo w jeden rok posadziłam, to po prostu do dzisiaj jeszcze mam ususzonych papryk y, ostrych pełno.
Tutaj jest rodzynek brazylijski, który uprawiałam w zeszłym roku, ale to pokazuję, bo dla niektórych może być to nowość. To nie jest miechunka pomidorowa. Nam bardzo smakował ten rodzynek, więc będziemy go powtarzać w tym roku. To papryki i rodzynki. Teraz jak już psiankowate, to pomidory. <laughs> Słuchajcie, ja naliczyłam w tym roku chyba pięćdziesiąt odmian pomidorów, łącznie z tymi, co po... uprawiałam w zeszłym roku. Z zeszłego roku Wam polecam malinowy smaczek, bo jest też malinowy kapturek. Zobaczcie. Nazwa podobna, owoce niby też, ale to są dwa zupełnie inne pomidory. Ten nam nie smakował, bardzo szybko chorował też, kapturek, ale malinowy smaczek, no też nie jest za odporny, ale to jest przepyszny pomidor. No, moja córka mówi, że tylko takie chce. <laughs> Chyba że w tym roku zasadzę od tomatinki o smaku coli, więc może będzie teraz ten o smaku coli faworytem. Tu mam pomidorki od Joli z kanału Modliszkuła na Ugorze, a tu mam od tomatinki. Jestem bardzo ciekawa, to są właśnie też dla mnie nowości. Wszystko Wam będę relacjonować po kolei. Teraz dyniowate. Dyniowatych też mam sporo. To też jest dla wielu nie nowość. Dla mnie, yy, ja kiedyś go uprawiałam na innym ogrodzie, a na tym jeszcze nie. I tak pomyślałam, że właśnie sobie takie patisonki w tym roku wezmę. W tym roku chcę ogórka Oktopusa F jeden uprawiać, ponieważ on jest ponoć odporny na zarazę najbardziej, nad, nie na zarazę, tylko na y, mączniaka rzekomego. No i chcę tylko jeden gatunek, bo chcę, za, w zeszłym roku za dużo miałam tych gatunków i tak potem się już pogubiłam, wiecie, w tych porównaniach, a tak sobie zasadzę tylko Oktopusa i zobaczymy. Tutaj jest ogórek meksykański, który mieliśmy w zeszłym roku, nam smakował, bardzo plenny, bardzo taki fajny, <laughs> takie mini arbuziki, to zostaje. Tutaj mam dynię bezłupinową Olgę, którą też powtórzę. To jest taka y, dynia, gdzie nie ma te pesteczki, nie wiem, czy to widać. One są od razu takie, wiecie, jak o, obłuskane z tej łuski sztywnej. Od razu gotowe do jedzenia, przepyszny smak orzechowy. Mam trochę <laughs> melonów, bo wiecie, nie poddaję się. Melony mi średnio wychodzą, bo no, takie lato było jeszcze okropne w zeszłym roku, zimne i deszczowe, ale się nie poddaję. Wybrałam takie odmiany, które są dosyć wczesnymi odmianami. Też wyczytałam, że one w Polsce dosyć, no nie wiem czy wszystkie, ale tam niektóre się starałam. Też niektóre osoby już uprawiały i polecają, więc no spróbuję. To jest melon Emir F jeden.
Później tutaj się skusiłam na melon o smaku ananasa. <laughs> No nie wiem, to jest akurat średnio wczesny, ale też nie najgorzej, prawda? Odmiana plenna wczesna. Melba, to chyba właśnie był polecany taki na polskie warunki. Nie wiem, bo nie, nie uprawiałam. Jak ktoś z Was uprawiał, to tam napiszcie, czy wyszło coś. I Junior F jeden, i to jest bardzo wczesna, do uprawy w gruncie i pod osłonami, w gruncie. Bo zamierzam w gruncie je uprawiać. Więc takie mam melony w tym roku. Później tak, arbuzy będę uprawiać na pewno, bo fajnie wychodzą. Ostatniego jedliśmy w grudniu, leżał w domu przez cały czas od zbiorów. Oczywiście te, co zawsze tam uprawiałam, to dalej będę uprawiać. Rosario i Janosika na przykład. Ale tutaj pokazuję takie, które kupiłam nowe nasiona. Tutaj jest Cream Sweet, Crimson Sweet, arbuz też, który jest dosyć odporny i taki chyba wczesny. To tego jeszcze nie miałam. Sugar Baby. Ja w zeszłym roku, <laughs> wiecie, wysiałam i żadna, żadna pestka mi nie wykiełkowała, więc nie poddaję się. W tym roku też będę je próbować. Tu jest Charles, Charleston Grey? Może źle przeczy-, przeczytałam, nie, wybaczcie. I też ona jest średnio późna. No nie wiem, czy tam wy-, zdąży, ale ponoć jest bardzo, bardzo słodka i taka, no nie wiem, gdzieś tam smak ktoś opisywał i mi bardzo ona się spodobała, z opisu przynajmniej ten, ta informacja. I ale złotowolicy, no to już uprawiałam, tylko kupiłam, bo już mi się skończyły nasionka, też polecam. To mamy co? Dyniowate. Teraz sobie wzięłam, tutaj odłożyłam jeszcze korzeniowe. Tutaj żadna nowość może, ale dla mnie tak, ponieważ właśnie ten seler Maxim polecała Tomatinka na kanale i jejku, jakie ona miała piękne te selery, to sobie możecie tam do niej zajrzeć. No i po prostu pomyślałam, że <laughs> jak nie ten, to żaden, bo powiem Wam, że tak u mnie średnio duże te selery ze skłonnością, z tendencją do mały, a ten taki naprawdę fajny, fajny rozmiar tam miał u Tomatinki. No i tutaj mam rzodkiewka chińska, która ma być tak w środku taka różowa. W tamtym roku miałam troszeczkę podobną, ale nic z tego nie wyszło, więc się nie poddaję. I rzodkiew taka, wiecie, typowo murzynka, taka, taka, to jest chyba ta taka rzepa czarna tak zwana u nas. Te akurat rzeczy wysiewamy dopiero później, no ale już Wam pokazuję, bo, To są takie plany na przyszły sezon. Później mam tutaj trochę liściowych. To są takie rzeczy, które są nowe dla mnie, tutaj pokazuję, bo tam w drugim pokoju, słuchajcie, całą skrzynię <laughs> mam tych, co do tej pory to już tam widzieliście na filmikach. Tutaj jest co? Kapusta ozdobna. One są takie piękne, że pomyślałam, może chociaż te mi wyjdą. <laughs> Nie, nie są duże, więc może będą jakieś malutkie, ale przynajmniej dekoracyjne. No zobaczymy, najwyżej będą y, bielinki miały co jeść, kolorowo. Y, cała ta pak choi, ja ją kiedyś, kiedyś uprawiałam, ale nie wiem czemu zrezygnowałam i właśnie ostatnich lat jej, ostatnie lata ich jej nie siałam. Y, też chyba w lipcu ją dopiero tutaj, no bo ona z tych jest, co wiecie, w, w zimnolubne, nie? Ale sobie właśnie zamówiłam nasionka. Kolendra, też miałam tą, że w zeszłym roku, słuchajcie, chyba z trzech firm <laughs> nasiona wysiewałam. Żadne nie wzeszło. W końcu kupiłam sobie, wiecie, takie już gotowe w doniczkach w markecie, to miałam krzaczek. No ale właśnie chcę spróbować, bo lubię kolendrę, listki. Chcę spróbować wysiać. Burak liściowy mam taki czerwony tylko, a tutaj yy, mieszanka odmian, taki, patrzcie, kolory. Bardzo, bardzo bym chciała mieć takie różne kolory. Nie wiem w zasadzie, bo <laughs> one potem i tak w blenderze, w jakichś koktajlach to znikają te kolory, <laughs> ale może, może do jakichś surówek. No ale nie wiem. Wiecie co, ja też lubię w ogrodzie kolory, uwielbiam. U mnie może być naćkane po prostu, im więcej, tym lepiej. I uwielbiam, jak po prostu jest kolorowo, więc nawet te buraki liściowe ze względu na samą dekoracyjność, no to będą bardzo fajne dla mnie, dla mnie osobiście. A jak już zeszliśmy na kolory, <laughs> no to w tym roku chcę wprowadzić więcej jeszcze kwiatów i <clears throat> wszędzie chcę te kwiaty posadzić, słuchajcie, między warzywami, no tylko na ścieżkach nie. Aczkolwiek też chcę do tych wiaderek powsadzać, żeby te wiaderka potem ustawiać, jak już tam coś będzie kwitło. No więc też tam nakupowałam, oprócz tych nasion, co zawsze tam sieję, no to tu są takie nowości. Złocień trójbarwny, wszelkie takie słonecznikowate, wiecie, rudbekie, jakieś takie rumiany. Ja uwielbiam właśnie tego typu kwiaty i one dosyć dobrze się na piaszczystych glebach udają, tak. Tutaj mam macierzankę piaskową. Ona jest taka, wiecie, nie za wysoka i bardzo zapylacze przywabia. Ja w ogóle w przyszłym, w tym sezonie chcę zrobić takie zielone ściółki zielone ściółki między krzew, krzewami owocowymi, żeby tam właśnie jakieś krzewinki sobie rosły. No i właśnie jak będę przygotowywać te grządki, to już tam mam parę takich e, roślin, które tam przeznaczę na to, ale też między innymi macierzankę piaskową. Czarnuszka siewna, no to bardzo pyszna przyprawa, zdrowa, też i pięknie kwitnie i pięknie tam zapylacze zwabia. Jestem wielbicielką wszelkich aksamitek, <laughs> turków i to jest, słuchajcie, piękny kwiat. To jest taka aksamitka wyniosła, ale ona, wiecie, ten kwiat to ma naprawdę jak dłoń, ogromny. Tutaj ta aksamitka jest taka pełna i ma ogromne kwiaty, no to nie wiem, do dwudziestu centymetrów średnicy nie przesadzę, może kilkanaście, ale ja ją widziałam u mojej znajomej, to po prostu jak takie ogromne chryzantemy, nie wiem, astry nie, ale chryzantemy, takie ogromne kwiaty i właśnie też sobie chcę ją posiać i zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Ona po prostu jest, no i jest łatwa w uprawie, nie? Jak aksamitka. Tutaj mam len wielokwiatowy, tylko taki różne kolorki ma, aczkolwiek też jest tutaj taki niebieściutki. Też właśnie ten len zobaczyłam na kanale Marco Polo. On tam właśnie dużo, dużo kwiatów też ma zawsze w ogrodzie. I tak mi się spodobał, że mówię, nie, w tym roku chcę len. <laughs> Nasturcję, no to y, też właśnie do tych, myślę sobie, wiaderek, żeby one tak fajnie się tam gdzieś pięły, gdzieś y, można je ustawić. Nasturcje, y, wiecie, no tam mszyce na nich y, bardzo, bardzo grasują, ale też ponoć właśnie one te mszyce jakby na siebie ściągają, że już no właśnie na inne rośliny te mszyce nie idą. No zobaczymy. Gdzieś tam je może na brzegu rabaty, nie, ta jest wysoka, bo jeszcze mam karłową, to, to nie na brzegu, to gdzieś tam na siatkę może dam. Tutaj jest taka fajna kukurydza, to też właśnie ozdobna. Nie wiem, chyba ona nieduża będzie, ale przepiękne ma te kolby. Później do suchych jakichś bukietów można wykorzystać. Floks gwiaździsty, z tym, że on jest też taki ciekawy, popatrzcie, takie ma oryginalne kwiatuszki. I chaber cesarski, no to zobaczcie, takie pompony różowe. No wiadomo, na tych opakowaniach to zawsze te zdjęcia są przepiękne, <laughs> a w rzeczywistości potem niekoniecznie. Mam też tutaj taki słonecznik ozdobny i nikandra miechunkowa, to też takie nowości mam tutaj, będę pokazywać. A jeszcze z kwiatów to Mam od mojej Wicki Niny kłosowiec. To będziemy siać już, myślę, niedługo. Dziękuję bardzo. I od Kasi z Leśnych Ludków łubin. Kasia, ja sobie tego nie opisałam, żebyś ty wiedziała, <laughs> jak ja długo dochodziłam, co to jest za torebeczka. Ojej, ale w końcu doszłam, nie? Bo ja gdzieś tam dałam do różnych kwiatów i później myślę, co to za nasiona, ale dobra, już wiem, że łubin od ciebie. Aha, jeszcze tu mi został, wiecie, groch łuskowy. To jest może nie nowość, ale chcę wam polecić. To jest groch, który się nazywa Telefon. I to jest taki groch długi, wysoki. I on, powiem wam, owocuje cały czas. Jak się go zasieje i jak grochy zaczynają groszki owocować, to on owocuje, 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 owocuje. On rośnie wzwyż i po prostu na tych nowych pędach. Także mało wam miejsca zajmie na grządce, tylko trzeba mu podpory, bo on, no, jak u mnie siatka jest taka metr pięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt, to on do końca jedzie. Także y, trzeba mu podpory, ale przynajmniej na grządce mało miejsca zajmuje. Chorował tak jak średnio, nawet nie wiem, czy to choroby, czy to bardziej jakieś tam y, usychał od dołu naturalnie, bo wiadomo, jak już od dołu zbieramy nasiona, no to te liście mu tam żółkły, a czubki były zielone i cały czas owocował. I co ciekawe, on y, miał taki moment, że były robaczywe te stronki niektóre, te starsze, bo tam jakiś tam szkodnik miał swoje tam porę rozrodu, a później znowu przestały być robaczywe, tak jakby właśnie te muszki, tam robaczki się wykluły, wyfrunęły i dalsze były już bez robaków te stronki. Z tym, że jak zbieraliście takie w miarę młode, to, to nie były żadne robaczywe. Mówię o takich już, wiecie, jak takie nabrzmiałe, pełne są. Dobra, <laughs> słuchajcie, tyle nowości. Chyba, chyba że jeszcze pójdę do sklepu jakiegoś. <laughs> Oj, mówię wam, to, to zresztą rozumiecie mnie na pewno, bo to jest, to ciężko się oprzeć, człowiek już sobie fantazjuje, jak to wszystko będzie pięknie wyglądać i y, smakować, pachnieć i tak dalej. A następny odcinek to będzie mega niespodzianka i dla mnie, i dla was, <laughs> myślę. I już wtedy was zabiorę na ogród, bo miałam pewnych gości ciekawych. No i wam pokażę w ogóle całą relację z wizyty ich. A także no, już niedługo będzie właśnie odcinek z gośćmi. <laughs> Zachęcam, zapraszam. A na razie dzisiaj będzie tyle. Myślę, że może kogoś jeszcze zainspirowałam do jakichś nowości, do jakichś fajnych tutaj upraw. I co? Do następnego zobaczenia. Pa, pa!